Ten wywiad ma charakter unikatowy, bo dotyczy nie kwestii rynkowych, nie kwestii aktualnych problemów dręczących polskie mleczarstwo i, i światowe mleczarstwo, ale roli sztucznej inteligencji w branży mleczarskiej. Czy to jest takie jakieś bajanie, czy, czy, czy to jest takie jakieś futuryzm, czy, to, czy, to na, na, czy ta sztuczna inteligencja może się przydać, czy to nabiera realnych kształtów, no i czy coś tak, takiego już funkcjonuje w zakładach mleczarskich oraz na farmach mlecznych, bo ja rozumiem, i tu, i tu może się przydać, także od strony ekonomicznej, modeli ekonomicznych kształtowania.
Tak, jeśli chodzi o zagadnienie sztucznej inteligencji, ono już w tej chwili znajduje zastosowanie na rynku światowym, również w obszarze sektora mleczarskiego. W skrócie mówiąc, sztuczna inteligencja jest narzędziem do wspomagającym podejmowanie decyzji, podejmowanie decyzji zarówno przez producentów, jak i przetwórców mleka i myślę, że warto byłoby to rozłożyć jakby na czynniki pierwsze co do takich.
Czyli sztuczna inteligencja w oborze, zacznijmy.
Tak, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję w oborze, no to mamy do czynienia z takimi funkcjonalnościami jak choćby obserwowanie zachowań krów i wykrywanie rui, ale i wykrywanie jednostek chorobowych poprzez identyfikację tych zachowań i, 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 i porównanie tych zachowań do wzorców. Sztuczna inteligencja to również uczenie na bieżąco, a więc ten model, który jest aplikowany w oborze, on cały czas się uczy, jest, działa dokładnie tak samo jak człowiek, a więc dla producenta mleka sztuczna inteligencja to taki sufler z wieloletnim doświadczeniem, który podpowiada, w jaki sposób identyfikować jednostki chorobowe, takie jak choćby chorobę niebieskiego języka, która we wczesnych symptomach może być w ten sposób identyfikowana, również w temacie pryszczycy, o której mówiliśmy wcześniej, ale i typowych, można powiedzieć, przypadłościach, które dotyczą krów mlecznych. Mam tu na myśli choćby wczesną identyfikację zapaleń wymion. A więc poprzez sensory, poprzez czujniki następuje identyfikacja tych symptomów, które mogą wskazywać jednostki chorobowe, a z kolei producent mleka na tej podstawie może podejmować decyzję, czy to o separacji mleka, czy też o identyfikacji w stadium chorobowego we wczesnym jego okresie.
To dotyczy tylko tych gospodarstw, które mają nowoczesne systemy udojowe.
No z całą pewnością tak, dla, dla, dlatego że do tego jest potrzebna automatyka, do tego potrzebne są sensory, identyfikatory, a więc tylko i wyłącznie poprzez nadzór w, w postaci całego oprzyrządowania elektronicznego no można mówić o kompleksowym zarządzaniu tym stadem.
Znaczy minimum jakaś hala z elektroniką.
Ponadto sztuczna inteligencja ma również zastosowanie w przypadku chłodzenia mleka i przechowywania tego mleka. Bada również takie tematy jak zafałszowanie, a więc ewentualną wodę, która się dostaje do mleka. Bada również zawartość antybiotyków, oczywiście posługując się testami i innymi elementami, które do tej...
Ale to już w laboratorium zakładowym, tak?
Ale również w gospodarstwie tak samo, dlatego że rolnik powinien mieć taką informację pierwszy, po to, żeby nie skierować tego mleka do odbioru, tylko je separować. A więc również na świecie mowa jest o aplikacji czy adaptacji mechanizmów czy algorytmów sztucznej inteligencji w zakresie zarządzania ryzykiem przy zafałszowaniu mleka.
A w zakładach mleczarskich na produkcji?
W zakładach mleczarskich. No jeśli chodzi o, najpierw bym podszedł do tematu rynkowego, a więc do, do segregacji, do klasteryzacji i później identyfikacji zachowań konsumenckich, czyli w temacie prowadzenia strategii sprzedażowych zarówno na rynku wewnętrznym, jak i na rynku globalnym. Sztuczna inteligencja jest narzędziem wspomagającym i to wspomagającym w sposób precyzyjny, dlatego że ma w sobie mechanizmy do identyfikacji potrzeb konsumentów. Co więcej, te potrzeby są zgłaszane na bieżąco. Operując tu dużymi danymi, jesteśmy w stanie w zakładzie mleczarskim planować strategię marketingową, co będzie w, w dużej mierze prowadziło do zmiany w zakresie struktury towarowej produktów. A więc mleczarnia, dysponując tego typu narzędziami, będzie mogła planować produkcję w poszczególnych kategoriach produktowych. Co więcej, mechanizmy sztucznej inteligencji
Czy łączy to się z badaniem rynku i ewentualnie ekstrapolowaniem jakichś y, przyszłych cen zbytu? Czy, czy, czy...
Absolutnie tak. Sam jestem autorem algorytmu opartego na sztucznej inteligencji do prognozowania cen artykułów mleczarskich, w tym w szczególności odtłuszczonego mleka w proszku i masła. Tu źródłem danych są dane z Eurostat, są źródłem danych również dane ze światowych giełd, natomiast te dane są obarczone pewnego rodzaju szumem informacyjnym. Ten szum jest traktowany jako, bym określił w cudzysłowie, jednostkę pasożytniczą dla danych i szumem mogą być albo niekontrolowane spadki bądź wzrosty cen, mogą być również błędy w zakresie wpisania tych wartości przez choćby urzędników w Urzędzie Statystycznym bądź też przez służby w mleczarniach, które dalej te dane raportują. Szumem również są decyzje kierownictwa w, w mleczarniach czy w zakładach mleczarskich w Europie, dlatego że niejednokrotnie decyzje te są podejmowane pod wpływem pewnego rodzaju paniki, tak jak miało to miejsce w okresie COVID dziewiętnaście. Dlatego pierwszym punktem jest ekstrahowanie tych danych polegające na tym, żeby ten, te jednostki pasożytnicze z, z tych danych wykluczyć, a dalej z kolei jest to przetwarzane.
Mam takie proste pytanie. Jak jest kryzys, to Niemcy wrzucają do Polski, bo jest najbli- kraj najbliższy, o dużym rynku, swoje sery po taniości. No to mówimy o, wręcz o dumpingu. Czy to też można jako szum określić, czy jako przy, czy przy, przewidywalne zdarzenie?
Jak naj... Z jednej strony przewidywalne, dlatego że rynek polski nie jest dostatecznie chroniony przed importem takim produktów gotowych, bo nie ma w Polsce takich certyfikatów jak V L O G, które są na rynku niemieckim, które służą do ochrony tego rynku wewnętrznego. Z drugiej strony mimo wszystko są to działania nieprzewidziane.
Przypomnijmy naszym słuchaczom, co są certyfikaty V L O G, które są... Yy...
V L O G jest to certyfikat wprowadzony na rynku niemieckim, który jest wprowadzony przez wielkie sieci handlowe i który określa reżim w zakresie zarówno produkcji, jak i przetwórstwa mleka. Tu w szczególności jest to produkcja oparta na paszach niemodyfikowanych genetycznie. A więc reżim ten dotyczy zarówno produkcji, jak i dalej przechowywania, ale i transportu mleka. Wszystkie te jednostki muszą być po kolei certyfikowane. I polskie firmy, które chcą eksportować choćby mleko surowe czy produkty na rynek niemiecki, one muszą również ten certyfikat wyrobić. A więc obecność w niemieckich sieciach handlowych wiąże się z koniecznością wypracowania tego certyfikatu. No i myślę,
Rozumiem, że część polskich mleczarni ma, posiada taki certyfikat.
oczywiście, dlatego obecność na rynku tym jest no właściwie Wiąże się z koniecznością wypracowania tego certyfikatu.
A, a, czy, a czy my wymagamy od Niemców podobnego certyfikatu ze strony polskiej oczywiście?
Absolutnie nie. Absolutnie czegoś takiego nie ma i tu uważam, że właśnie instrumentem całkowicie dozwolonym na terytorium Unii Europejskiej jest certyfikacja żywności i to zmienna w czasie, a więc utrudniająca dostęp do rynku wewnętrznego choćby z takich krajów jak Ukraina, Niemcy, Francja czy choćby Wielka Brytania, która też do Polski nawet eksportowała.
Rozumiem. A w cyklu produkcyjnym sztuczna inteligencja też ma pole, pole przy produkcji, przy utrzymaniu reżimu produkcyjnego.
Tak, absolutnie tak, dlatego że sztuczna inteligencja, jak wspomniałem, jest pewnym suflerem dla zakładu mleczarskiego w podejmowaniu decyzji, a więc wszystkie doświadczenia zgromadzone na rynku i wspólnotowym, i rynku światowym wówczas są aplikowane do modelu zarządzania ryzykiem na poziomie zakładu mleczarskiego i jest to mniej więcej rozumiane w ten sposób, tak jakby oprócz zarządu spółdzielni, który zwykle jest złożony z prezesa i jednego czy dwóch wiceprezesów, siedział kolejny członek zarządu z bardziej otwartą głową, z, z szerszym kontekstem i w rozumieniu również zagadnień natury globalnej, a więc jest to narzędzie do podejmowania czy wspomagania w podejmowaniu decyzji. Także jest to taki, można powiedzieć, dobrze wykwalifikowany kolejny członek zarządu.
Mam takie pytanie na zakończenie. Czyli można powiedzieć, że sztuczna inteligencja zadba o większy dobrostan w oborze.
Tak.
Tak, to jest, to jest tego. A czy można tak ukształtować sztuczną inteligencję, żeby zadbała o większy dobrostan wśród polityków?
No, miejmy nadzieję, że do, do tego dojdzie i trzeba byłoby wycofać dopłaty dobrostanowe, kilometrówki i inne w taki sposób, żeby byli rozliczani wyłącznie z efektów.
Z efektów, tak? Ale ja myślę, że o ile w oborze, czy tam w chlewni, dobro, czy w kurnikach, czy przy produkcji nawet roślinnej, sadowniczej, sztuczna inteligencja się rozwinie, bo będą nowe dane, metadane i w ogóle, to nie da rady politykom.
No nie da rady, dlatego że jak się czyta czasami e, oświadczenia majątkowe, to niektórzy e, deklarują zawód e, wyuczony i wykonywany polityk. No to delikatnie mówiąc tak być nie powinno, bo zawód powinien być zupełnie winnego zakresu, który wiąże się z określonym poziomem kwalifikacji, a polityka jest właściwie tylko narzędziem.
Czy nie wprowadzajmy tych rozwiązań na scenę polityczną.
Tak jest.
Dziękuję za rozmowę.